Kochani, witajcie. <clears throat> Kaszelek. Au, zepłam się. Więc tak. Hejka kochani. Um, dzisiaj was zapraszam do kolejnego Q and A. Postanowiłam, że zrobię po prostu no Q and A, ponieważ Elena i L P S, to znaczy Elena się nudzi i pomyślała nagle, żeby nakręcić um, Q and A. A więc zapraszam. Nie chce mi się pisać, ale mm, myślę, będę y, ten. Więc pierwsze pytanko jest, czy masz Instagrama? Yes, of course. To znaczy tak, oczywiście. Dopiero teraz zainstalowałam, więc jej! Więc na tym Instagramie możecie mm, no, po prostu pisać pytania dołączne tego y, Q and A. Jezus Maria. Drugie pytanie. Czy irytuje cię, dlaczego masz taki durny głos? Tak, nienawidzę swojego głosu, chociaż yy, już muszę mieć taki. W ogóle jakaś głupia. Trzecie pytanie. Uważasz, że, że nie powinno być tego cholernego wirusa? Tak! Z jednej strony się cieszę, że nie działał lekcje online, bo nie muszę się wstydzić, że jak myszka, jak szara mysz pod kościołem czy pod stołem się mówi, nie wiem, kurde, mam to w dupie. Ulubione słowo to L P S! Like YouTube! No, tak. To są moje ulubione właśnie słowa. Jaka jestem mądra. Yy, kolejne pytanie, czyli czwarte, jak się nie mylę, to działamy. Ulubiony smak lodu.
Cholera! Ja mówiłam wam! Robiłam Q and A z tatą! Robiłam Q and A! Ja zapomniałam! Eee, mój ulubiony smak lodu to jeszcze nie jadłam w tym roku lodów, więc zapomniałam. Ach, ten durny koronawirus wszystko nam psuje. No więc tak. Piąte pytanie. Jakiego L P S w swojej kolekcji nienawidzisz? Nienawidzę L P S-a... A, o to co mówię, że na Instagramie możecie pisać pytanie do Q and A. Tak, a ja... Um, umarłam. Przez was! Yy, kurde, chciałam powiedzieć, że nie piszcie mi, ale nie, bo nie możecie pisać, bo macie wyłączane komentarze, ale nie tylko ja. Ho, ho. Dobra, już nie będę o tym mówić. Przepraszam. Ale te pytanie, jakiego nienawidzę petka, to jest jedyny, którego nienawidzę, a nim jest... Gdzież ty cholera jesteś? O, jesteś! Nie wiem dlaczego, ale nie lubię Ginger. Są parę powodów, dlaczego nienawidzę tej słodkiej miau kotki! Po prostu nie cierpię jej grzyby. Kiedyś, kiedy byłam yy, w, kiedyś, kiedy ja byłam młodsza, takim młodym dzieckiem. Nie wiem, jak to powiedzieć. No po prostu kiedyś byłam głupia, powiedziałam taty, żeby mi zrobił i żeby zrobił mi grzywki, bo myślałam, że to będzie super pomysł, zajebisty pomysł, kurde. A co się okazało? Nienawidzę cię.
Właśnie, ale tylko tego kotka nienawidzę. Jest jeden kotek, którego mogliście widzieć w talii w czternastym czy piętnastym odcinku talii lub w trzynastym, nie pamiętam. Dobrze, ym, ten kotek, zaraz, gdzie on jest? O Boże, przepraszam, że ja bekłam kolejny raz, ale po prostu odbijam się. To jest kotek yy, Kira, którego możecie poznać. I właśnie, no, uwielbiam tego kotka i nie wiem dlaczego, czy to wina przez te głupie grzywki różowe i niebieska, czy po prostu jest najpopularniejszym kotkiem i najładniejszym kotkiem. Posłuchajcie, ja nie lubię kotów syjamskich, okej? Ale L P S mnie tak pociągają. Mam yy, z trzy. Raczej nie wiem, czy to syjamski, czy egipski. <laughs> Ale chyba egipski. Egipski. Um. No. A teraz spadam. Nara. A więc tak, to były moje kotki, które jeden nienawidzę, a drugiego kocham. Więc kolejne pytanko, czyli jak się nie mylę, to chyba szóste. Jakie używasz, Boże, jakie używasz słowo, no, że dla leniwych, na przykład dla koleżanki czy przyjaciółki nawet. Nie! Przyjaciółki! No to uważam X D, LOL, yy, X D, LOL, yy, ok, yy, i jeszcze yy, tak, yy, ale najlepsze to jest X D, LOL. Uwielbiam! Nie wiem dlaczego to słowo nie, yy, uwielbiam, ale po prostu jest coś w tych słowach, że po prostu je kocham. No, lol to, no, lol to jest zwyczajne, ale X D? Matko Boska! X D to jest po prostu zajebiste słowo.
Okej. Kolejne pytanie siódme. Więc tak, siódme pytanie jest. Czy kiedyś pokażę swoją twarz? Never, never, never! Po prostu nie i nie! Proszę mi nie pytać złych komentarzy, bo nie lubię tego. Pokazywać mojej twarzy. Ale akurat jestem ładna. Ale nie, wstydzę się. P. Ja wolę, yy, no. Ja wolę używać figurek zamiast mojego łba. Przepraszam, że tak powiem, ale po prostu jestem gówniarką. <laughs> Dobrze, kolejne pytanie, czyli ósme. Mm, masz jakąś byfę? A nie, to było tamte Q and A. Więc czy będziesz kontynuować versus? Mm. Oczywiście, że tak, ale muszę mieć pomysł. Bo moja łypa jest teraz pomyślona. Bo mam, kurde, mam w środę fizykę, jutro język angielski, dzisiaj mam na rehabilitacji. Kurwa! <laughs> Po prostu nie mam wolnego czasu na nagrywanie. Kiedyś to były czasy, ale teraz? Nie wiem. Poratujcie mnie, proszę. Umieram. Ała. Yy, po prostu nie wiem, muszę powiedzieć, czy pomysłu ja na razie nie mam. Dobrze, to kolejne pytanie jest dziewiąte? Tak, dziewiąte. Z twojej kolekcji, jak myślisz, że jaki pet shop, no oczywiście pop, jest naj, e, naj, ten, naj, e, naj, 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 um, ten, e, no, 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 naj, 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 najdroższy, o, najdroższy, to ja wam pokażę.
To miłego oglądania L P S-ów. Okej, ja uważam, że y, są um, L P S-y, które ja mam i to są niestety trzy. Z początku y, wiem, że... Dobra, cztery, czyli Stella jest najdroższym pet shopem. Prawie wszyscy ją mają, nawet ja, hehe i X D. I moim zdaniem też y, należy, choć ty gnido jedna. <laughs> Lubię tak mówić na moich L P S-ów. Gnidy. Jak jestem na nich kurwione? Kurwiona, o. <laughs> Y, więc tak. No, tak ja... Ona moim zdaniem jest najdroższa, chociaż nie tylko moim, bo wszyscy uważają, że ona jest najdroższa, a ja ją mam. Nie! Hip hip hurra. <laughs> Niech nasza zabawa trwa. I no, nie wiem. Dalej to mi się nie chce pokazywać, bo wiecie, jestem leniuszkiem. Jaka i to znaczy i dziesiąte w końcu. Jaką uwielbiasz? Ale nie. Jeszcze jedenaście będzie pytań, więc ostatniejsze. Więc jaka jest twoja ulubiona L P S tuberka? Hmm. Mam ich tyle, że zjedzą mimo tyle. Haha, X D. Jestem zajebista. O Boże święty, kochany, najdroższy, pomocy! Nie wiem, ale moje ulubione... Zacznę od L P S tubek, a potem od tubek zwyczajnych, takie po, po, po. Okej, więc yy, pierwsza to jest oczywiście Askalon. Askalon, jak to widzisz, to cię najserdeczniej pozdrawiam i kiedyś chciałabym z tobą nagrać, ale nie mieszkam w Krakowie, więc Mieszkam w Opolu, więc no nie mieszkam w Krakowie. O, ale ładnie nie stoi. Nie mieszkam w Krakowie, bo mieszkam w Opolu. No i nie chcę, proszę. I nie chce mi się przyjeżdżać i zajeżdżać do Krakowa. Po prostu nie mam ochoty. Jestem leniuszkiem. Dobra, to y, jeszcze lubię Alany L P S T V. To moja ulubiona youtuberka. Ulubiona. Okej. Kiedyś była takie ym, trzy moje ulubione youtuberki. Malwina, Danutka L P S T V i... O, zapomniałam! Mam trzy ulubione moje kochane yy, L P S tuberki. Pierwsza, Niwelel L P S T V. Druga, Askar L P S T V. A na końcu jest moja ukochana, kocham tą youtuberkę. I ją pozdrawiam jak wszystkie youtuberki i no, te, które też lubię. Te, które kocham. Te dwie to moje są ulubione i ja je kocham, ale najbardziej, najbardziej kocham L P S T V. Ja ją serdecznie pozdrawiam i czekam na kolejny odcinek jej serialu. Jej, jej nowego serialu. Tak, serialu. A więc tak, i ostatnie pytanie, bo mam duży, długi język i muszę się za... Muszę właśnie przestać się odzywać i ostatnie pytanie. Czy masz chłopaka? Never, never, forever. Nigdy, nigdy nie będę miała. To nie znaczy, że nie lubię. Po prostu kiedyś się zakochałam i byłam naprawdę głupia i jakaś czepnięta. I byłam głupia naprawdę. Ha, ha, ha. X D. Ja. <laughs> A więc tak. Ym, no powiedzmy, że nie mam nic do chłopaków, że ja nie lubię. Kiedyś byłam naprawdę głupia i czepnięta w mózg, przepraszam, w głowę.
I dlatego byłam zakochana, jak um, byłam zakochana po prostu. Od razu mówię, że byłam zakochana w jednym kolesiu, którym yy, okazało się, że jedna uczennica najpopularniejsza, która się już wypisała, w sumie ona mnie lubiła. Haha, te czasy, hehe. I ja ją mam na WhatsAppie, mm, więc ta koleżanka właśnie nie chodzi tam do szkoły i miała tego chłopaka, który mi się podobał i zawsze kiedy y, chciałam y, zobaczyć, bo jedna koleżanka była potwornie zakochana i chyba dalej jest, nie wiem, y, zakochana i chyba dalej jest, nie wiem, ale ja już nie jestem. Więc yy, ta koleżanka był, była, y, ciągle patrzyła, chodziła, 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 chodziła. Przepraszam, że zrobiłam stop w nagrywaniu, ale mój tata poszedł do sklepu, a ja chcę pizzę. W kolejnym Q and A się dowiecie, jakie tam, no. Więc tak. Więc yy, była kiedyś zakochana, no, no już. Chyba to już będę kończyć. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że wam się filmik spodobał, więc Disney Channel. Dobra, to ja już idę nagrywać i od razu włączę na coś poważniejszego na telewizji. A więc się żegnam i pa pa!